Pomyślcie sobie hasło najlepszy przyjaciel rodziny. Zamknijcie oczy, co my widzicie? Pewnie czworonożny przyjaciel, labrador, może border collie, tak? A ja w dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, że samochód może też być najlepszym przyjacielem rodziny, a rodzina go bardzo pokocha. Santafek, chodź do nogi. No już, już, chodź, chodź, chodź. Dobra, psinka. Dzięki uprzejmości Hyundai Margo w Gdańsku ten samochód miałem na 2 dni i powiem Wam, że Hyundai rozbił bank. To będzie chyba jeden z najlepiej sprzedających się modeli w historii marki. A dlaczego? Zacznijmy od bryły nadwozia. Popatrzcie, ten samochód z boku, no czegoś Wam nie przypomina? Jak dla mnie? Land Rover Defender? Myślę, że konstruktorzy Land Rovera to się trochę podrapali w głowę, jak zobaczyli bryłę tego. Naprawdę duże podobieństwo i co najważniejsze, mimo że on ma tylko 4,80 m, tylko albo aż, ale jest bliźniaczy pod względem wielkości z Kia Sorento, potrafi coś, co myślę by rozwiązało problemy egzystencjalne wielu ludzi na świecie. Jest większy niż wygląda.
Impressive.
Dodatkowo bardzo fajna stylistyka. Lampy, które w nocy podświetlają się na literę H. Bardzo masywny, duży bok samochodu, który pokazuje, że jest to auto typowo terenowe. No i dodatkowo jeszcze ten kontrowersyjny tył. Jednym się może podobać, inni go będą nienawidzieć. Dla mnie mistrzostwo świata. Przynajmniej to auto ma charakter. Jeżeli mówimy też o tyle, zobaczcie, ta kwadratowa duża klapa skrywa bardzo pojemny i przepastny bagażnik. Tu naprawdę jest sporo miejsca. Spokojnie 4-5 walizek wejdzie. Problem zaczyna się w momencie, kiedy chcemy korzystać z dodatkowych miejsc. Tu tak naprawdę 170-180 litrów. Na szczęście właśnie dzięki wymiarom zewnętrznym i tego, że jest to kwadratowa bryła nadwozia, klapa nie schodzi nisko, tak jak w bliźniaku mechanicznym, którym jest Kia Sorento, więc jeszcze nadal możemy troszeczkę wyżej dopakować. Oczywiście fotele też są regulowane w pozycji wychyłu, czyli zawsze coś tutaj możemy jeszcze upchać. Natomiast od razu Wam powiem, jeżeli liczycie na to, żeby tym samochodem pojechać na wakacje w 7 osób, szukajcie wtedy typowego minivana typu Toyota Sienna czy Chrysler Pacifica. To auto nadaje się jako idealny zestaw dla pięcioosobowej rodziny, która okazjonalnie przewiezie, nie wiem, koleżankę, kolegę dla dzieciaków. Wasze dzieci na pewno docenią przestrzeń, która jest na tylnej kanapie. Miejsca jest dużo. Ja mam 1,76 m.
No tańczyć mogę. Fotel oczywiście, cała kanapa jest regulowana, przód i tył, ten fotel również. Problem jest tego typu, że nie jest środkowy element jakby dzielony oddzielnie, więc zapomnijcie o wożeniu czegoś dłuższego. Będzie problem. To jest może kwestia tego egzemplarza, ale o, na wertepach. Nie wiem, czy to słychać w kadrze. Coś jest luźnego. Niedopracowany do końca, natomiast na pewno dzieciaki ucieszą się z portów USB, które mamy w fotelu, jakichś wieszaków, więc będzie można tutaj powiesić sobie tablety, telewizorki, co tam wszystko dzieciaki teraz potrzebują w podróży. Mamy też roletki przeciwsłoneczne. Tylny rząd posiada, słuchajcie, klimatyzację sterowaną oddzielnie, właściwie sam nawiew, no i też porty USB. Wrażenie z tyłu bardzo, bardzo fajne. To też właśnie ta cała bryła kwadratowa, ta przestronność tego wnętrza szokuje. Ale umówmy się, to nie jest nadal minivan. Jeżeli macie 6-7 osobową rodzinę, naprawdę będzie mało praktyczny. Zwłaszcza, że żeby się dostać tutaj na tył, to nie jest to takie proste, bo w teorii oczywiście mamy przycisk. Zobaczcie, patrz. Tak, to się składa, odjeżdża. Ok. Uwaga, demonstracja. No dobra, jestem. No niby fajnie, ale jak zasuniemy to, po pierwsze, kanapa nie wraca do pozycji, w której była. Widzicie? Po drugie, no już tutaj miejsca za wiele nie ma. Także tylny rząd tylko dla małych dzieci albo okazjonalnie. Czy to wygląda na auto koreańskie? No raczej nie. O ile dzieciaki z tyłu będą zachwycone miejscem, to tyle jak siądą z przodu, zobaczą te tablety, zobaczą, jak to jest pięknie w nocy podświetlone, jakie mamy tutaj gadżety, dotykowe ekrany. No moje były zachwycone, naprawdę powiem Wam szczerze, wow tata, ale super auto. Bardzo doceniam drzwi, które otwierają się wraz z progami, więc nie będzie problemu z brudzeniem nogawek od spodni przy wsiadaniu. Ciekawie rozwiązano tunel środkowy. Na dole spora półka, a u góry dwie ładowarki indukcyjne. Jak już jesteśmy przy telefonach, to mamy oczywiście bezprzewodowy Android, a same ekrany multimediów są czytelne nawet w słoneczne dni, a ich obsługa jest szybka i intuicyjna. No i podwójna panorama. Ten szyberdach naprawdę udał się Koreańczykom. Nie skrzypi, nie trzeszczy i świetnie doświetla tą kabinę. Duży plus.
No dobra, i najważniejsze pytanie, jak się tym jeździ? Troszeczkę taki dualizm mam i problem z tym. Auto jest wyposażone w znaną nam jednostkę hybrydową 1.6 TGDI o mocy, uwaga, tym razem wykastrowanej, bo 215 koni. Mówimy tu o mocy łącznej. No i właśnie skąd to wykastrowanie i co mnie w tym samochodzie tak zirytowało na początku? Mam nadzieję, że to już słyszeliście. Otóż kochana nasza Unia Europejska, czy jak tam to zwał, ten Eurokołchoz, wymusza na producentach stosowanie nie tylko tych fajnych asystentów, które pomagają zaparkować, bądź w czasie szybkiej jazdy tam utrzymują pas ruchu i to czasem się przydaje, nie mówię nie. Natomiast też te wszystkie takie dodatkowe pikacze, gongi, informacje o tym, że przekroczyliśmy prędkość, o tym, że właśnie ścinamy zakręt, o tym, że musimy przyhamować, bo coś się tam daleko dzieje. W każdym razie dla ludzi, którzy, takich jak ja, bo ja mam prawo jazdy od 96 roku i po prostu lubię jeździć, są irytujące. Okej, podejrzewam, że też jest spora rzesza użytkowników, którzy no jeżdżą za karę, no, z samochodem mają tyle wspólnego, że po prostu muszą wsiąść i się przemieścić z punktu A do punktu B, to oni może będą zadowoleni z tego. Natomiast tutaj duży plus dla Hyundai'a, słuchajcie. Jeden przycisk, patrzcie, cyk. <laughs> I przynajmniej gong, jeśli chodzi o prędkość, już nas nie denerwują. Przejeżdżam teraz przez progi zwalniające. Cisza. Cisza absolutna, no czasem słychać, jak się włączy spalinówka. Natomiast sam moment załączenia silnika spalinowego jest generalnie niewyczuwalny. Jest to bardzo miłe, bardzo miękkie, bardzo przyjemne. Cały samochód jest taki zestrojony właśnie na komfort. I też troszeczkę podejrzewam na teren, bo jest miękki, jest pływający, jest taki dostojny. Tym samochodem nie poszalejemy w zakrętach, ale z drugiej strony bardzo fajnie zachowuje się w terenie, nawet takich leśnych duktach. Oczywiście nikt nie będzie tego, tym nie wiem, traktory wyciągał z pola, ale dojedziemy na działkę, dzięki napędowi na cztery koła wykopiemy się z większości zabłoconych dróg. Na asfalcie znowuż nie czujemy, że jest to pływający ponton. Jest miękki, ale też jest jędrny, jest sprężysty. Przy prędkościach autostradowych albo nawet powyżej nadal zachowuje stateczność, nadal jest fajnie manewrowalny. Zmiana pasa to nie, że klamkami dotykamy asfaltu. Uważam, jak na te wymiary jest bardzo dobrze. Jeżeli mówimy o napędzie i o Unii, to warto na dwie rzeczy zwrócić uwagę. Słuchajcie, po pierwsze mamy tutaj downgrade pod względem mocy. Otóż poprzednia generacja tego napędu, znana z Kia Sorento przed liftem, no i starszego Santa Fe, generowała 230 koni, 350 Nm mocy łączonej, tak, silnika elektrycznego i silnika spalinowego. Obecna generacja ma Troszeczkę więcej jakby pary z silnika elektrycznego. Dzięki temu mamy 367 Nm, ale ma mniej koni, bo silnik spalinowy zamiast 180 generuje 160 koni. Sumarycznie tych koni jest teraz 215. Na papierze wygląda to gorzej. Analogicznie do Sorento przed i po lifcie, mimo tej samej bryły nadwozia i tak dalej, tam zmian kosmetycznych, w Sorento teraz mamy niecałą sekundę dłużej do setki i kilka kilometrów prędkości maksymalnej mniej. Dziwne, zazwyczaj rozwój technologiczny wymusza, że te silniki są coraz lepsze i mocniejsze. Tutaj mamy cofnięcie się w osiągach. Dlaczego? No właśnie, cały czas powtarzam, kochana nasza Unia Europejska. Podejrzewam, że chodzi o jakieś normy spalin, chodzi o ilość CO2 emitowanego do atmosfery, no i w związku z tym bardziej się opłacało producentom wykastrować trochę motor po to, żeby był bardziej ekologiczny, niż dopłacać później i podnieść cenę. Wiąże się z tym jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna cecha i nie wiem, czy jesteście tego świadomi, bo tak jak oglądałem testy, mało kto o tym wspomina, a warto. Przy tych gabarytach samochodu oczekujemy, że jak podepniemy jakąś przyczepkę, to będziemy mogli mieć sensowny uciąg. I tu się robi problem, słuchajcie. To jest niebywałe. O ile poprzednia generacja Kia Sorento mogła na haku DMC mieć przyczepę o masie tona 650, jeżeli była z hamulcem, to obecna generacja Kia Sorento po lifcie, jak i Hyundai Santa Fe tej generacji, 1150 chyba? Śmieszne wartości. Podejrzewam, że Suzuki Swift z silnikiem 1.2 będzie miał większy uciąg przyczepy. Dlaczego? Mogę się tylko domyślać, bo skoro konstrukcyjnie te silniki są prawie bliźniacze, delikatnie tylko zmieniono sterowanie i zarządzanie energią, to chodzi przypuszczalnie o normy. Sumarycznie normy z przyczepą muszą być liczone do homologacji pojazdu, stąd też większe dopłaty za CO2 i tak dalej. Więc jeżeli lubicie karawaning i jeździcie sobie z przyczepą, albo po prostu chcecie zapiąć coś więcej niż taką przyczepkę ze stacji benzynowej, żeby przewieźć drewno do kominka lub rowery na haku, no to może Wam zostanie niewiadówka po wujku, bo tak naprawdę żadnej sensownej przyczepy nie weźmiecie na plecy. Szok. I tutaj właśnie wygrywa Kia Sorento, która po lifcie oferuje silnik 2.2 diesla, który ma uciągu bodajże chyba 2 albo 2,5 tony, więc jest zupełnie, zupełnie inna liga. Natomiast w przypadku tych 1.6 hybryd jest dramat. Nie wiem, czy wprowadzą do Hyundai'a silnik 2.2 litra, który myślę by bardziej jakby komplementarnie pasował do tego samochodu. Po prostu mielibyśmy i uciąg, i też kwestię spalania w trasie. Bo tu jest następna rzecz, o której chciałem wspomnieć. O ile sobie jeżdżąc teraz spokojnie, albo jak w sobotę jechałem do pracy, nierozgrzany samochód, miałem spalanie, jak widzicie, tam koło 7 litrów, w jeździe miejskiej, w gdańskich korkach, no dobra, w sobotę nie ma takich korków, ale jeździ się spokojnie. O tyle przy prędkościach autostradowych Zaczyna być niefajnie. Za dużo tym nie pojeździłem. Dobrze, tak, zrobię przerwę na kawę. Z moich obserwacji prędkości 140-150 to jest spokojnie 10-11 litrów średniego. Miejscami to tam wskazówka wychodzi na 21, jak jest górka. Ale tak mówię średnio. Powyżej to już są słuszne wartości. Okej, no to jest aerodynamika fortepianu, duża bryła nadwozia, hybryda, gdzie w warunkach autostradowych to nie pomaga. Wręcz przeciwnie, dodatkowa masa układu elektrycznego, silnika plus akumulatory, plus jeszcze jakieś opory, napędu 4x4, no wiadomo, zostaje tylko biedne 1.6 turbo, które musi to wszystko napompować, ale jest to dla mnie troszeczkę za dużo. Natomiast, mimo że ta moc została ograniczona, mimo że mamy mniej na haku zdecydowanie, tym samochodem jeździ się bardzo przyjemnie i nie czuć tego osłabienia. Nie wiem, czy to jest kwestia lepszego zarządzania energią elektryczną, i ten silnik elektryczny jakby ma większy udział w napędzaniu pojazdu. Potrafi jechać z prędkościami 80 na godzinę z małą ilością gazu tylko na elektryku i często wyłącza tą spalinówkę. Mam wrażenie, że on jest bardziej elastyczny od poprzedniej generacji. No przecież Michał miał Tucsona 1.6, który był autem jakby mniejszym, lżejszym, a sam, bo w ogóle wybrał takiego nowego Santa Fe, gratuluję mu, niedługo powinien przypłynąć. I po jazdach testował właśnie stwierdził, że auto wydaje się bardziej elastyczne, takie żwawsze, chętniejsze. No i rzeczywiście, patrzcie, jadę sobie 60, mam wyłączoną spalinówkę, pyknę w gaz i on już się podnosi i jedzie. Jest to dziwne, no bo w papierach mamy gorzej, a jeździ się tym lepiej. Ta moc jest bardziej rozwijana liniowo.
By nie słodzić za bardzo, warto wspomnieć, że rano silnik pracował nieprzyjemnie i nierówno. Nie wiem, czy to tylko cecha tego egzemplarza, czy ogólnie modelu. Natomiast każde Santa Fe wyposażone jest w reflektory, które chociaż same w sobie nieźle oświetlają drogę, to nie oferują ani żadnego wycinania promienia światła, ani nawet doświetlania zakrętów. A ręczna regulacja wysokości to trochę chyba żart. No tutaj się zdziwiłem. Szkoda.
Żałuję, że tutaj nie ma siódmego biegu. Pod maską stara skrzynia sześciobiegowa, hydrokinetyk, żadne DTC. Z jednej strony pancerna spokojnie przynosi ten moment obrotowy, który wynosi w tej generacji 367 Nm, z drugiej strony no przy prędkościach autostradowych no już mamy blisko 3000 obrotów, no i właśnie to powoduje wzrost tego spalania. No siódemeczka tutaj by, myślę, że spokojnie ten litr potrafiła zdjąć na 100 km, a to już by było odczuwalne. Zastrzeżeń absolutnie nie mam żadnych, jeśli chodzi o wyciszenie kabiny. Naprawdę 140 na godzinę i nawet więcej. Jest bardzo dobrze. To jest bardzo dojrzały samochód, który z drobnymi mankamentami funkcjonalnymi myślę, że się wstrzeli w rynek idealnie. Podstawowa wersja, tak zwana Smart, to jest niecałe 200 tysięcy, ale umówmy się, nikt tego nie będzie kupował w podstawie. Wszyscy będą kupowali te lepsze wersje, które zaczynają się powiedzmy Executive od chyba 250 tysięcy, a Platinum od 260. To jest wersja oczywiście ta najbogatsza, nie, przepraszam, nie najbogatsza, prawie najbogatsza. Najbogatsza jest to wersja Calligraphy, która posiada tylko 6 miejsc. Tu z tyłu mamy ala fotele kapitańskie z fajnym przejściem po środku, co właśnie rozwiąże problem długich Przewożenia długich przedmiotów przy czteroosobowej lub sześcioosobowej konfiguracji, natomiast też pozwoli psiakowi tutaj na środku się położyć. Fajna opcja, niestety kojarzona jest tylko, przynajmniej na rynek polski, z czarnym wnętrzem. Jeśli chodzi o kolorystykę wnętrza, mamy do wyboru trzy. Jasną, taką bardzo jasno-siwą. Ślicznie to wygląda, słuchajcie, ślicznie, naprawdę widziałem w salonie, ale obawiam się, że po kilku latach to może być pomyłka. Czarną, która w wersji zwykłej, no to wiadomo, taka skóra ekologiczna, natomiast kaligrafii już posiada skórę nappa, powinna być o wiele jakby bardziej trwała i przyjemniejsza w użytkowaniu. No i wersja z jasnym takim, znaczy koniakowym, tym beżowym wnętrzem, nie wiem jak to określić, mi najbardziej odpowiada. Te wstawki ala drewniane, połączenie z aluminium, ciemna podsufitka, super. No i ten kolor zewnętrzny Picobello, takim mógłbym jeździć. Szkoda, że takiej wersji kolorystycznej nie ma w kaligrafii, bo naprawdę to w ogóle byłby łomot totalny. Żałuję również właśnie, że Hyundai nie zdecydował się na silniki 2.2 CRDI, które w Kii są. Mówię, dlatego chodzi o te zasraniutkie normy i tą całą idiokrację związaną z podatkami od CO2. Szkoda. Do tego samochodu diesel myślę, że byłby jak znalazł, zwłaszcza jeżeli mówimy o podróżach z dużą ilością bagażu, jakąś przyczepą, no i trasa, gdzie diesel tutaj będzie punktował, a niestety hybryda dostaje trochę wciry. Jeżeli chodzi o spalanie w mieście, to co mi się mniej więcej udało, między 7 a 8 litrów. Nie jeździłem specjalnie wolno, ale też nie cisnąłem. System, który też wymaga według mnie dopracowania, to system przełączania między trybami. Zobaczcie, przerzuciłem się w tryb sport. Fajnie, wszystko się zrobiło na czerwono, podświetlenie też na czerwono. Auto znacznie mniej gasi motor spalinowy, co jakby z natury powinno przedłużyć jego żywotność na gorącym nie wyłączy się, nie dostanie zadyszki. Natomiast ten tryb żeglowania i tak jak gdzieś tam dojeżdżamy, jedziemy wolno, potrafi się odpalić, czyli gasimy motor spalinowy. Problem, myślę, po intensywnej jeździe, gdzie mu tam będziemy dawać wciry, zwłaszcza przy jeździe autostradowej, gdzie to wszystko pod maską będzie rozgrzane do czerwoności. Zalecam częste wymiany oleju, naprawdę, dla zdrowia psychicznego i zdrowia fizycznego tej jednostki napędowej. Podsumowywując, wow, tylko tyle Wam mogę powiedzieć. Auto robi wrażenie, jeździ się tym bardzo fajnie i co najważniejsze, kurczę, no w tej cenie ciężko znaleźć mu bezpośrednią konkurencję. No dobra, Skoda Kodiaq jest podobnie wielkościowo, też ma 7 miejsc, ale jest przy tym paskudnie poprawna, nudna i nie ma tego designu, który mi osobiście bardzo leży. Taki trochę surowy, terenowy, ale jednocześnie elegancki, nie festyniarski, ale fajnie designersko zaprojektowany, fajną ilością gadżetów. No zobaczcie to, co myślę każdemu chyba się spodoba, jak zmieniamy pas, proszę.
Podświetlenie z kamery na lusterku, widzimy, jakie auto się do nas zbliża, nawet w nocy. Jakość tych kamer jest bardzo dobra. No, dla mnie naprawdę rewelacja. I to wszystko za, okej, ćwierć miliona, ale to na dzisiejsze standardy to jest całkiem rozsądna cena. Dziękuję jeszcze raz za użyczenie samochodu, dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się Wam ten teścik podobał. Proszę bardzo, piszcie w komentarzach, co zmienić, co dodać. Chcę wrócić do serii Pierwsze Wrażenie. Mam nadzieję, że już inne marki się też na mnie odobraziły po tym, jak potrafię zjechać ich flagowe produkty. Tutaj naprawdę nie za bardzo mam do czego się przyczepić, a te parę detali, no to masz ci los, tak to bywa. Jak jeszcze szybciutko myślę, a słuchajcie, tu jest takie cztery kropeczki na kierownicy i to mój sąsiad Piotr, zresztą pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, powiedział, nie wiem, że podobno to jest w Brailu napisana literka H, no bo wszędzie on ma te akcenty z literką H. Nie wiem, ile to jest prawda, możecie napisać mi w komentarzach, czy dobrze, czy źle. Ciekawostka. Fajne, fajne auto i cholernie przyjemnie się tym jeździ. Na razie trzymajcie się ciepło, do zobaczyska, cześć!